Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Kiedy narcyz myśli, że z tobą skończył, kiedy narcyz myśli, że już z tobą skończył, to nieuniknione, że w pewnym momencie, w pewnym punkcie twój związek z narcyzem się zakończy. To dość rzadka sytuacja, kiedy zostajesz z narcyzem lub narcyz zostaje z tobą. Dzieje się tak, ponieważ obecnie świadomość jest znacznie większa. Terminy narcyz czy gaslighting są jednymi z najbardziej wyszukiwanych. Byś pozostał z narcyzem, to musi on przesłonić ci oczy. Musi być w stanie cię oszukiwać. Jeśli nie może tego zrobić, to będziesz doświadczać ciągłych sporów, kłótni, aż taki związek się zakończy. Kiedy narcyz wybrał cię na swój cel, na początku, to wydawało się to takie dobre, jak w bajce. Lecz nie mija wiele czasu, kiedy to narcyz rozpoczyna dewaluację. Zaczyna czuć odrazę, pogardę. Traktuje cię tak, jakbyś był bezwartościowy, jakbyś nie zasługiwał na uwagę. To dzieje się stopniowo, powoli, choć może również dojść do tego nagle. Może to też szybko postępować. Dewaluacja może trwać przez długi okres czasu, nawet latami. Stopniowo jest coraz gorzej. Im dłużej pozostajesz z narcyzem, tym gorzej się dzieje. Możesz nawet nie zdawać sobie sprawy z tego, jak źle było, dopóki narcyz cię nie odrzuci. Nawet jeśli narcyz cię odrzuca, to nie oznacza to, że to koniec. Narcyz często powraca do swoich ofiar. Powraca, jeśli tylko wierzy, jeśli tylko uważa, że może coś jeszcze wydobyć ze źródła zasilania. Powraca, jeśli jeszcze uważa, że będziesz z nim rozmawiać.
Jest to cykl, cykl narcystycznej przemocy. Cykl ma to do siebie, że często się powtarza. Narcyz powie ci, że z tobą skończył, że to koniec, że nie chce cię więcej widzieć, nie chce cię znać, odrzuci cię, lecz później powróci. To kolejny etap cyklu, to hoovering, odkurzenie, próba wciągnięcia cię do relacji, do związku raz jeszcze. Narcyz będzie się z tobą znowu kontaktować, będzie dzwonić, pisać, nachodzić cię. Dzieje się tak, ponieważ narcyz widzi, że ruszasz do przodu ze swoim życiem. Widzi, że powodzi ci się lepiej niż jemu. Narcyz powróci nawet wtedy, gdy zobaczy cię z kimś innym. Większość zachowań narcyza jest sprowokowana zazdrością. Kiedy narcyz cię odrzuca, to jest to bardzo nieprzyjemne, dramatyczne. Jest to dla wielu osób koniec świata. Nie jest to jak zwyczajne, zwykłe, przeciętne rozstanie. Nie możecie porozmawiać. Nie możecie przejść przez to razem. Dzieje się tak, ponieważ narcyz nawet nie widzi w tobie drugiego człowieka. Jesteś dla niego przedmiotem. Przedmiotem, który przestał być użyteczny. Przestał być potrzebny. Dlatego mówimy, że narcyz cię odrzuca, ponieważ to tak, jakby wyrzucał cię na śmietnik. Wyrzuca zużyty produkt na śmietnik, niczym pustą butelkę, którą wcześniej jeszcze zgniecie. Nie trzeba już nic więcej mówić. Narcyza nie obchodzą twoje uczucia. Narcyza nie obchodzi to, przez co przechodzisz. Narcyz się tobą nie zainteresuje. Tak się nie dzieje w toksycznych relacjach z narcyzem. Dla niego jesteś po prostu przedmiotem.
Narcyz postrzegał cię jako coś, co zapewnia mu korzyści, wygody. Narcyz postrzegał cię jako coś, co można wykorzystywać, eksploatować. Kiedy narcyz dochodzi do wniosku, że sprawiasz trudności, to wtedy decyduje się ciebie pozbyć. Decyduje się ciebie pozbyć, nie biorąc pod uwagę twojego zdania, nie bierze pod uwagę twoich uczuć. Narcyza obchodzi tylko to, czego w danej chwili chce. Pamiętaj, że narcyz skupia się wyłącznie na sobie. Pamiętaj, że narcyz jest pozbawiony empatii, jest niezdolny do uczuć wyższych. Interesuje go tylko własna przyjemność. Interesują go tylko własne korzyści. Narcyz nie widzi w tym nic złego. Zawsze znajdzie sposób na to, by uzasadnić swoje postępowanie. Narcyz zniszczy twoje życie i ruszy naprzód, tak jakby nic się nie stało. Narcyz odrzuci cię, ponieważ potrzebuje ciągłej uwagi, ciągłej rozrywki. Nudzi się bardzo szybko, bardzo łatwo. Kiedy myśli, że już z tobą skończył, to często usłyszysz groźby. Nieraz powie ci to, co myśli. Może też to ukrywać i po prostu odejść, zniknąć, zablokować cię. Narcyz będzie miał napady złości, szału. Zniknie tak, jakbyś nigdy nie istniał. Może nawet nie powiedzieć ci, co zrobiłeś źle. Po prostu sobie pójdzie, odejdzie, nagle zakończy relację. Niespodziewanie wszystko się skończy. Dzieje się tak, ponieważ narcyz chce przenieść się do innego źródła zasilania. Osoby z narcystycznym zaburzeniem często podejmują lekkomyślne, impulsywne decyzje. Szybko się irytują i mogą cię szybko odrzucić. Narcyz nie będzie z tobą przebywać, nie będzie z tobą rozmawiać, jeśli planuje odrzucenie.
Może nawet przenieść się do innego łóżka, pokoju, na inne piętro. Jeśli komuś by na tobie zależało, to starałby się znaleźć rozwiązanie. Dbałby o ciebie. Interesowałoby go twoje zdanie. Narcyz jest bardzo impulsywny, dlatego nie będzie o tym myśleć przez dłuższy okres czasu. To zdarzy się nagle, bardzo szybko, z dnia na dzień. Narcyz może się do tego przygotowywać wiele miesięcy, ale ty dowiesz się o tym nagle. Jak tylko narcyz uważa, że to już koniec, to koniec. Kiedy cię odrzuca, to musisz skupić się na swoich emocjach. Musisz je przetwarzać, zastanowić się nad nimi. Narcyz nie będzie akceptował tego, przez co przechodzisz. Nie potwierdzi twojej wersji wydarzeń, dlatego będziesz czuł się tak, jakby to traumatyczne wydarzenie nie miało rozwiązania, nie miało zakończenia. Narcyz może również zdecydować, żeby wrócić. Może również myśleć, że z tobą skończył. Niezależnie od tego, co myśli narcyz, to ty musisz zdecydować, musisz dojść do tego, że skończyłeś z narcyzem. Możesz zdecydować, że odrzucisz narcyza jako pierwszy. Jeśli już zdecydujesz, że to koniec, to naprawdę musi być to koniec. Nigdy nie powinieneś wracać do narcyza. Jedynym powodem, dla którego ktoś miałby do niego wrócić, jest nadzieja na zmianę. Jest nadzieja, że narcyz się zmienił na lepsze. To jednak nigdy się nie dzieje. Narcyz nigdy się nie zmieni na lepsze. Musisz wyzbyć się nadziei, oczekiwań. Musisz uśmiercić nadzieję.
Jeśli odrzucisz narcyza, to nigdy nie powinieneś go przyjmować z powrotem. Narcyz powróci tylko po to, by cię ukarać, by zniszczyć cię jeszcze bardziej. Narcyz tylko cię wykorzysta, zrani i odrzuci. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.